Mówiłam, że będzie z tego kilka odcinków. Ma czarny nosek i ogólnie też ma dziurkę. I ostatni to jest żółwik z zielonym, z fioletowymi oczkami, z żółtą skorupą i jest takim niebieski, morski. Nie wiem, już pewnie wiecie, że to jest wielki statek L P S. No tak. Yy, więc tak. To z zjeżdżalnią się tutaj tako, nie tako, tylko tako łączy. Yy, o tako. I na górę. I czekajcie jeszcze tutaj ten, tutaj jeszcze ten tunel i tak to ma wyglądać. I tutaj o, tutaj trzeba do tej dziurki, co tu jest, wczepić tą zjeżdżalnię. A na górę do tego elementu, co też trzeba było złożyć, trzeba wczepić ten różowy, bo on ma w sobie taką dziurkę. To pokazuję, jak to na górę złożona. Brawo. Teraz zjeżdżalnię bierzemy to i tą większą końcówkę jakby. Dobra, w sumie wkładamy tutaj. I tutaj na statku jest taka specjalna dziura na tego bambusa. No. I to jeszcze na górę zjeżdżalnię. Ach. Kapitanowi czapkę na głowę, czyli żółwiowi. Taka. I on idzie za stery. Ogólnie o ten element i o to było też do szczepienia. Teraz już was po tym oprowadzę, tylko coś mi wiesza. Popatrzcie sobie na ciemność, czyli moje nogi. I tylko wszystko poukładam i już wam pokażę w sumie, gdzie co jest. Mm. Bo tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które muszę wam opowiedzieć. Yy, mm, no i dobra, zaraz do was wracam. Chciałabym też wam powiedzieć, że na statku nie muszą być tylko pet shopy, które do niego są dołączone, więc będą też mm, goście na tym statku. Szybko, szybko biegniemy, może jeszcze zdążymy na statek. Jeszcze nie odpłynęli. Dobra.
Uff, jesteśmy. Wszystko jest dobrze. No to zobaczmy statek. Na górze jest basen mhm, ze zjeżdżalnią i deskami. Z tego co widzę, tutaj kotka nagrywa, jak tutaj jeździ na desce, które się rusza właśnie taką łapką i żelcem, żeby się poruszał. Tutaj są takie mini kotki, albo żeby patrzeć przez rolnetkę. Hej, możecie mi nie zasłaniać? Dobra, dobra, dobra. I zjeżdżalnia, z której zjedzie rybka. Z tunelem. Teraz my możemy zjechać rybko. Dziękujemy. Wow! Ale było fajnie. Mm, a ta myszka tu nadal. Hm. No, to zjedziemy, może zjeżdża. To, tylko ciekawe, gdzie jest y, osoba, która, no w sensie, że winda. O, już przyjechała. Ośmiorniczko, możemy się dosiąść? Pewnie. To jedziemy. Wow! Dzięki za podwózkę. Jeżeli, jeżeli chcecie, możecie też zejść po prostu drabiną. No ale okej. Ula la la la, co my tu mamy? Chyba jakieś miejsce odpoczynku. Poczekajcie. O, a tutaj mamy sterownię, popatrzcie, gdzie żółw kapitan. I tutaj na czubku ma picie sobie. Czub statku. Ale to może kiedy indziej. Ulala, usiądźcie sobie. Porozmawiamy sobie chwileczkę. No dobra, pójdziemy dalej. O, dalej mamy y, tutaj koalę, która się opala. Chyba nie wiem, nie opala, tylko relaksuje. Połóżcie się na chwilę. No fajnie jest. Mm, mają też pyszne napoje. Dziękujemy, że możemy. A teraz musimy otworzyć nasz statek, żeby poznać resztę. I nie mamy też jak wejść tam na dół. Oj, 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 oj. Chyba nie będę spała na górze, no wam powiem.
O mało co zdążyłam na ten statek i już mam spać na górze. Tak? No dobra, bo ja chyba nie będę spała. A wy? Skoro mamy spać na, jak będziemy mieli sta- spać na górze, to chyba nie pójdę spać. No i jest. Jednak wszystko dobrze. Mamy zejście po schodkach. No dobrze, zejdźmy. Wow, a tu jakaś impreza? Czemu nie zostałam zaproszona? Ale fajnie tańczycie, mogę z wami? No dobrze, żółwiku, oddamy ci już pole tańcu. Ale co to? Ale fajne widoczki. E, jedzenie? Aha. O, sypialnia w końcu. Będziemy mogli się tu położyć? Może pójdziemy spać albo nie. Nawet jest na malutkiego pingwinka łóżko. Tutaj, jeżeli chcemy się zrelaksować. Tutaj możemy sobie posiedzieć i popatrzeć w widoki. Z kogo my tu mamy? Żabkę, kotka i kotka. Na górze, na dole ile ma poduszek? No dobra, ale fajną mamy kulę. No i chyba tutaj jeszcze wam nie pokazałam kuchni, ale fajna. Możecie się na chwilę tam potańczyć? No dobrze, już wam tą, tą kulę dyskotekową. Ojeju, może chcemy... Chcę się do toalety, już wam ją pokazuję. O, o, chyba jest zajęta przez kotka. Co? Co? Ja tu robię poważne rzeczy. A mogę chociaż, chociaż pokazać im łazienkę? No dobra. No, chcecie do łazienki? No to zaraz. Ej, co ty robisz? Ha, na pewno wam dużo lepiej. Wracam na moją kuwetę. Nie jest twoja, pamiętaj. No. No to chyba my. No to chyba ja już idę spać. Jeszcze się napiję. Mm, było pyszne. Ja się z wami żegnam, więc papatki.